Dobry wieczór, jest z nami dzisiaj Mateusz Murat. Cześć, Mateusz.
Cześć, dobry wieczór.
Spotkanie z FC Unity zaczęło się dobrze, a potem, no właśnie, jak według Ciebie wyglądało to spotkanie?
No cóż, no przeważaliśmy przez cały mecz w zasadzie. No, pierwsze, co mi się nasuwa, no to po prostu nieskuteczność i tyle. Kilka głupich błędów, 4 strzały w zasadzie na bramkę z ich strony. Wszystkie celne, wszystkie gdzieś tam wpadły, a my, no niestety, no nie wykorzystaliśmy tego, co mieliśmy.
No właśnie, w tym sezonie nie idzie Wam zbyt dobrze. Te wyniki są przeważnie na styku, ale zawsze czegoś brakuje. Czego brakuje ogólnie w sezonie?
No wydaje mi się, że całkiem nieźle bronimy. <clears throat> Nie tracimy zbyt dużo goli, ale no tutaj tu się potwierdziło to, co w zasadzie przez cały sezon, czyli po prostu duża liczba niewykorzystanych sytuacji, bo stwarzamy je, no ale niestety dziś zawsze brakuje tego ostatniego dotknięcia, że tak powiem.
Czy macie jakiś pomysł na odwrócenie tej sytuacji?
No staramy się, wzmacniamy skład cały czas, próbujemy też jakichś zmian w ustawieniu. Dzisiaj właśnie wyszliśmy trochę inaczej niż zawsze. Myślę, że to przyniosło pozytywny skutek mimo tego wyniku, także będziemy pewnie kontynuować to w przyszłych meczach.
W takim razie czego można Wam życzyć na resztę sezonu?
Punktów. Punktów, przede wszystkim punktów i bramek strzelonych. <laughs>
Chciałbyś może kogoś pozdrowić na sam koniec?
Chłopaków z drużyny, wszystkich, bo przyczyniają się, zawsze się starają, także pozdrawiam wszystkich, całą drużynę.
W takim razie pozdrawiamy wszystkich i życzymy punktów.
Dzięki bardzo.